Wszedłem dzisiaj na Steama i zauważyłem, że jest do kupienia gra przeceniona, którą już gdzieś wyczaiłem w jakimś bundlu, już dawno ją miałem, nigdy nie odpaliłem, więc uznałem, że to jest dobra okazja, żeby zobaczyć, czy faktycznie się opłaciło. W tym momencie ona jest chyba do kupienia za 2 euro z hakiem. No i co, jak najszybciej postaram się
I'll check if the station's open. Okay.
sprawdzić,
I'll stay in the car. Oh, buy some beer.
czy warto.
I've just opened up the last one.
Bla, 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 ruszamy się wsadem, dobra, super. Aha, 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 okej, super. Doskonale. Aha. Fuck, okej. Gra jest o zombie i jest strategią czasu rzeczywistego i w zasadzie tyle jak dotąd wiem, dobra? Wygląda nieźle, no. Nie powiem, że jest jakaś brzydka, nie? Okej. I get it. Nie musicie mnie wszystkiego uczyć. Aż tak bardzo.
Holy shit!
Drzwi się zatrzaskują, o cholera. Niesamowite. Mogę wziąć kij i mogę nim walczyć, naprawdę? Jest obok wielkiej plamy krwi, żebym zwrócił na to uwagę. W dodatku świeci się na zielono. Zupełnie nie zauważyłem, że mogę to podnieść. Wow! Gry dzisiaj i ich trzymanie za rączkę. <laughs> With great power comes great responsibility. It's time to calm the freak down. Okay. Cool. I through. Doskonale. Świetnie, jedziesz dobrze. Dobrze. A cóż to? Wygląda na to, że bezpieczniki są uszkodzone. O nie! Co ja teraz zrobię? Przesunę kamerę i będę mógł z tym popśtykać. <gasps> O nie, tam ktoś jest. O nie. O nie. O nie! Remember, running causes more noise than walking. The more noisy you are, the more attention you draw to yourself. Okay, I got it. Bang, bang, bang. Faktycznie, niesamowicie, no, wymagające te zombie. No ale dobra, niech będzie. Może później w paczkach będą trochę bardziej.
no, niebezpieczni. Albo nie wiem, może po tutorialu chociaż postarają się trochę bardziej stanowić jakieś zagrożenie. Albo co? You think it's a safe bet to assume that a gas station has gas. Go back to your car, maybe Gerald has an idea. Okej, mam się wrócić, bo jednak facet stwierdził, na pewno tu nie ma nigdzie indziej już, jak to się mówi, paliwa. Okej, chodź. Kurde, naprawdę nie można. Nie rozumiem, na jakiej zasadzie tu działa przewijanie ekranu, bo czasami myszką mogę przewijać ekran, a czasami nie. I w zasadzie nie ma jakiejkolwiek zasady. No fajnie, okej. No to jak mam się. A, no tak, oczywiście, że miałem wyjść tutaj. Fajnie. Teraz się zesrało. Dobra, to przewijanie, od razu mówię i ostrzegam. Przewijanie myszką jest ultra denerwujące. Może ja po prostu czegoś nie umiem zrobić, ale. Okej, jak to się biega? Z shiftem? Nie wiem, prawym? A, pewnie w ten sposób. Okej. Gerald needs your help! Aaaa! Okej. O, no dzięki, że mi powiedzieliście, już sam się domyśliłem, naprawdę nie trzeba. Fuck you. No, jedziesz go, jedziesz go. Jedziesz go. No i teraz się nie przewija myszką, co za chłam. Bang. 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 I bang. Okej. Jak sądzę,
No gas at this goddamn place, and Gerald's wound looks nasty. With some luck, you'll be able to reach the next town. Maybe someone there will be able to tell you what the hell is going on around here. Fortunately, there's a hospital not far away from here.
Cool.
What should have been a nice, relaxing ride to college ends up in disaster. A gas station full of cannibals and a bite wound. Hopefully, you'll find a doctor in the next town.
O, super, okej. Zrobiłem to, super. Przejdźmy jeszcze jedną misję, żebym coś jednak więcej pokazał. Jak dotąd moje wrażenia są takie. Gra ma potencjał być całkiem przyjemna, nie jakaś wybitna, ale pewnie.
Hang in there. I'll get help. Hurry up, man. I'm bleeding.
Ale całkiem przyjemnie mi się wydaje, że dałoby się ją przechodzić, zwłaszcza komuś takiemu jak ja, kto strasznie lubi takie klimaty. Wtedy mogłoby być to całkiem, całkiem ciekawe, patrząc na to bardziej jako na przygodówkę niż jako na cokolwiek innego.
Przyznać muszę, że no czasami trochę są jakieś takie denerwujące, nie wiem, jak to nazwać, to nie są błędy, to są bardziej niedoróbki z tym, że właśnie ta kamera jakoś tak dziwnie działa i nie działa i czasami działa, a czasami nie działa. Wszystko jest takie jakieś sztywne, ale tak naprawdę
It looks like somebody's still alive. I'll try and find out where the survivor is hiding.
można to wszystko przeżyć. Nie wygląda to też źle i uważam, że 2 euro, no można zapłacić. Nie jest to jakieś wybitne dzieło sztuki, ale podnieśmy pistolet i zobaczmy, jak działa strzelanie w tej grze. Bla, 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 tak, oczywiście. Dobra, jak się krwawi, to... Tu nie mam nabojów, jak sądzę, więc chyba nic z tego, ale mogę zawsze sieknąć kijem baseballowym. Bang, bang, bang. Okej, już to zrobiłem, naprawdę już to podniosłem. God. Ej, te dzisiejsze gry i te ich tutoriale i trzymanie za rączkę, no. Kiedyś to były czasy, ja to już jestem stary. Wspominam stare gry i mówię, że o, kiedyś to były gry, o, kiedyś to były gry, a teraz, o, patrzcie. Nie to co kiedyś. Dobra, użyjmy tego na nim. Tylko jak? Bardzo bym chciał dać tę apteczkę, ale próbuję rozgryźć jak. Obawiam się, że... A, shit. Na pewno nie tak. Dobra, podnieś. Okej, trzeba było czytać tutoriale. <laughs> Uhuhu. Spacja? Nie. Enter? Nie. Wszystkie guziki naraz? Nie. Control? Control? Nie, nie, nie. Okej, F1? Nie. Okej, co ja mam zrobić? O. Aha, tu są tylko opcje. No to do dupy. Ale okej, może tu znajdę. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, nie, o fuck. No tak, trzeba było czytać, ale oczywiście nie czytałem.
Bo jestem głupi, a trzeba było. Okej. Come on! Daj mu tą apteczkę. Zaraz, czy tu było? Nie. Oho, wyłączyłem sobie <laughs> inwentarz, teraz nie wiem. O, już wiem, jak włączyć i to było do przewidzenia. Fuck, okej. Dobra, załóżmy, że wcale nie trzeba mu dawać tej apteczki. Wcale. Absolutnie tego nie potrzebuję. Więc pójdźmy dalej. Gra na pewno nie będzie dla każdego i dla niektórych będzie po prostu zbyt toporna, bo ona jest odrobinę toporna, ale ja na przykład czasami w... The path is blocked. You have to find another way into the hospital. Okej. Fajnie. Dobrze, okej, dobrze. Nie ma sprawy, znajdę inną drogę. Żebyście wiedzieli, że znajdę inną drogę. W każdym razie ja z doświadczenia wiem, że czasami takie toporne gry jednak okazują się być całkiem fajne i tak naprawdę jak się przeboleje takie jakieś tam mankamenty właśnie jak taka toporność, że coś jest jakieś takie niedopracowane, to jednak czasami takie gry mają urok i wydaje mi się, fajnie znalazłem amunicję, jak fajnie. Czasami się okazuje, że takie gry są całkiem fajne i uważam, że ta ma potencjał, żeby być przynajmniej całkiem fajna. Przynajmniej dla mnie, tak? No, dla mnie każda gra z zombie będzie miała jakby... Jak tu zasejwowało? Aha, to już się samo zasejwowało, dobrze. Każda taka gra z zombie
Damn! Even more of these freaks. I'll try to sneak around them and find my way into the hospital.
będzie miała odrobinę lepszą ocenę w mojej, jakby w moim, no wiecie, no, moim zdaniem. No bo jestem fanem tego typu klimatu, tak, i to mi się zawsze będzie podobać. Bang! Bang! O shit, dlaczego to jest tak bardzo nieskuteczne? Muszę jeszcze raz? Czy on sam? Nie, muszę jeszcze raz. Okej, gdybyś trafiał, byłoby dobrze. Jedziesz go! Jest! Okej. Mam wrażenie, że broń taka jest tu trochę OP. Taka, no wiecie. Taka blisko dystansowa. Oh no!
Okej, zmienimy sobie na pistolet i spróbuję ich tak ustrzelić, tak jak wtedy, bo to tak przeszyło kilku naraz. Pomimo swojej toporności muszę przyznać, że jest całkiem fajna i na pewno są osoby, którym się to spodoba. Znaczy, spodoba. <laughs> Nie, nie toporność się spodoba, tylko ogólnie gra. Myślę, że są osoby, które przeboleją te mankamenty techniczne i zwyczajnie całkiem nieźle zabawią się z grą. A 2 euro to nie jest dużo, jak już mówiłem. Więc czy polecam? Nie, niekoniecznie. Ale czy stwierdzam, że warto, no nie wiem, spróbować? Chyba tak. Chyba są osoby, którym mogłoby się to spodobać. A ja tam osobiście raczej, no mógłbyś go nawalać. Ja tam osobiście nie widzę w tej grze aż tyle uroku, żeby od razu zacząć nagrywać z tego serię, bo to chyba trochę za nudne będzie przy fuck, przy, o, damn it. Okej, gra przynajmniej nie jest za łatwa, to jest plus, tak? Tyle. Widzieliście odrobinę, jak wygląda gra Trapped Dead. Jeśli macie ochotę i nie macie na co innego wydać 2 euro, co tam się przekłada pewnie na poniżej 10 zł, no to można sobie strzelić Trapped Dead. Nie jest to jakaś najgorsza gra o zombie, bo wychodzi mnóstwo gier o zombie, które są czasami, no nie wiem, niby są o zombie, ale tak naprawdę się okazuje, że są do dupy. Ta do dupy nie jest. Ona po prostu wydaje mi się, że jest niedopracowana i trochę niedoszlifowana, ale swój urok na pewno ma. Tyle. Pokazałem wam, a co już z tym zrobicie, to już wasza brocha. No to tego, no. Do zobaczenia.